Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak przygotować jiga na pstrągi, którego można wykorzystać podczas y, rzecznego łowienia, jak również w późniejszym czasie do łowienia okoni. Przygotowanie naszej przynęty zaczynamy od założenia główki jigowej na haczyk. Ja użyłem haczyków bezzadziorowych, znacznie ułatwia nam to zadanie, nie musimy już nic przyginać i piłować, a przy połowie pstrągów ważne jest, żeby jednak tego zadziora nie było. Nie kaleczymy wtedy ryb. Zastosujemy tutaj główkę o średnicy pięciu milimetrów, y, oczywiście wolframową w kolorze czerwonym. Równie dobrze sprawdzi się też taka sama w kolorze pomarańczowym lub seledynowym. Wydaje mi się, że przy takich pijawkach to są takie trzy najlepsze kolory. Czasem sprawdza się nam też złoto, ale przy wykonywaniu ciemnych imitacji jednak lepiej jakiś akcencik dać. Po nałożeniu główki dodatkowo dociążymy sobie naszego jiga lametą ołowianą o średnicy pięciu milimetrów. Wykonujemy na trzonku haka kilka, kilkanaście zwojów w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Im mniej ciężaru na trzonku, a więcej przy główce, tym bardziej praca będzie przypominała typowego jiga typu góra-dół. Rozkładając obciążenie na trzonku, trochę zmieniamy właśnie pracę tej przynęty. Po nawinięciu lamety czas na nić główną. Przywijamy nasz ołów, dokładnie to zabezpieczamy i dowijamy nitką do łuku kolankowego. Pozostałość nici oczywiście odcinamy i zabezpieczamy sobie to wszystko klejem. Może to być lakier, może to być klej błyskawiczny typu kropelka. Wszystko jedno, ale ważne, żeby każdy krok został zakończony kroplą kleju. Teraz weźmiemy się za ogonek w naszej przynęcie. W naszym przypadku będzie on wykonany z piór puchowych marabuta, w tym przypadku z takiego brązowego pióra. Odrywamy sobie dolny fragment pióra. Tutaj często stosina nie jest zbyt dobrej jakości. Selekcjonujemy sobie taką ilość, która pozwoli nam wykonać ogonek. Odrywamy od pióra, odcinamy dolną jego część i palcami odrywamy podszerstek. Nie jest on nam potrzebny, będzie jedynie powodował, że nasz tułów zwiększy objętość i będzie bardziej chłonął wodę, co jest tutaj niewskazane. Teraz dokładnie mocujemy piórko przy pomocy nici i możemy sprawdzić, czy jest to odpowiednia ilość. Jeżeli wyjdzie nam za mało, możemy po prostu sobie dołożyć kilka promieni, nie jest to żaden problem.
W naszym przypadku sobie troszeczkę dołożymy, żeby to wszystko było bardziej puchate, lepiej będzie pracowało w wodzie. Teraz ważne, żeby sobie dokładnie obejrzeć, czy wszystko jest równo. Po przymocowaniu pióra dajemy sobie kropelkę kleju i ustalamy długość ogonka. Na wodach płynących długi ogonek nie jest potrzebny, wręcz czasami bywa problemowy, ponieważ zaczepia nam się tutaj za agrafkę lub za żyłkę, więc trzy cztery centymetry to będzie w zupełności wystarczająca długość. Odrywamy palcami, to pióro nam się tutaj ładnie odrywa bez żadnych problemów. Trzeba sobie obejrzeć, jeżeli potrzeba, to uczesać. Warto naszemu jigowi nadać trochę połysku. W naszym przypadku osiągniemy to dzięki użyciu Crystal Flasha i takiego perłowego, opalizującego fleszyka. Bierzemy po nitce z każdego koloru, przy tak niewielkiej przynęcie to będzie odpowiednia ilość. Składamy to ze sobą razem. Ustalamy w miarę podobną długość, to nam znacznie ułatwi pracę. I teraz przykładamy do naszego ogonka i przy pomocy nici mocujemy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Można to zrobić spokojnie, bez obcinania. Nie jest to skomplikowany proces. W tym momencie również warto sobie obejrzeć, czy wszystko leży równo. Flesza odcinamy na długość ogonka. Lepiej, żeby on nie wystawał. I ponownie zabezpieczamy sobie kroplą lakieru. Może nawet trochę większą. W czasie, kiedy tułów nam teraz przesycha, wykonamy sobie yy, mieszany, mieszaninę dubbingu, którą dokończymy tułowik naszej przynęty. W moim przypadku będą to dwa kolory spektry, czyli dubbingu sztucznego i jeden kolor dubbingu naturalnego, w naszym przypadku brązowy z zająca. Ważne jest, aby pomieszać dubbing pochodzenia sztucznego z naturalnym. To nadaje naszej przynęcie fajnej objętości. Dodatkowo lepiej to pracuje w wodzie, ponieważ dzięki zastosowaniu dubbingu pochodzenia naturalnego tułów robi się bardziej puchaty, wystaje z niego więcej drobnych włosków, co fajnie pracuje w nurcie. Mieszamy to sobie ładnie w palcach. Ważne, żeby zrobić to dokładnie, wtedy wychodzi nam jednolity kolor. Tak przygotowany dubbing na chwilę odkładamy, a naszą nić główną smarujemy klejem. Ułatwi nam to nakładanie przygotowanego dubbingu na nić.
Teraz małymi kępkami rozprowadzamy przygotowany materiał na nici. Dzięki użyciu kleju wszystko nam się tutaj ładnie trzyma. Po nałożeniu skręcamy czy palcami, czy można to zrobić nawijarką. Jest to bez znaczenia, jak komu wygodniej. Powstaje nam ładny brasz, który teraz nawijamy na trzonek haczyka. Robimy to tak, aby nasz tułów miał kształt stożka i rozszerzał się w kierunku główki. Robimy to wszystko powoli, małymi porcjami. Wtedy nasz tułów jest równy, symetryczny, nie musimy nic poprawiać, wyczesywać. Małe poprawki tak prawdopodobnie będą niezbędne, ale zaoszczędza nam to sporo pracy. Kiedy dowiniemy już dubbing do samej główki, możemy użyć innego koloru, który pozwoli nam na odrobinę kontrastu i wyróżnienia. W naszym przypadku będzie to metaliczna czerwień, którą mieszamy z naszym bazowym dubbingiem. Tak powstały materiał nakładamy na nić, znacznie luźniej niż w przypadku całego tułowia. Wa- ważne, żeby teraz nadało to dużej objętości. I tak luźno, luźno nawinięty dubbing nawijamy wokół główki. Teraz warto jest wykonać węzełek zabezpieczający, żeby nasz materiał się nie cofnął przy wykonywaniu jeżynki. Dowijamy z powrotem nitkę, oglądamy sobie naszą przynętę i teraz nadmiar dubbingu wyrywamy palcami lub jeszcze lepiej przy pomocy igły go sobie ładnie wyczesać. Jest to chyba najlepsza opcja. Można również użyć szczoteczki, wycioru do czyszczenia lufy albo kawałka rzepa. Tułów mamy gotowy. Teraz nasza przynęta jest już praktycznie gotowa. Ja jednak preferuję zrobienie jeszcze jeżynki, w tym przypadku z czarnego pióra siodłowego kury. Bierzemy sobie piórko, dolną jego część obrywamy, nie będzie nam do niczego potrzebna. Następnie przy pomocy szczypiec łapiemy jego górną część, szczesujemy w odwrotnym kierunku. Nadmiar odcinamy nożyczkami i mocujemy do naszej przynęty przy pomocy nici. Dwa, trzy obroty nicią wystarczą. Teraz pozostałość pióra łapiemy szczypcami i owijamy pióro wokół osi naszego haka. Dwa, trzy obroty w zupełności wystarczą, żeby wykonać gęstą, równą jeżynkę.
Teraz dokładnie przywijamy to nicią. Jest to bardzo ważne, ponieważ zęby pstrągów potrafią takiego jiga, który jest niedokładnie wykonany, bardzo szybko wykluczyć z użycia. Dlatego ważne, żeby poświęcić chwilę czasu na dokładne zrobienie tego. W tym momencie znowu oglądamy sobie naszą przynętę, patrzymy, czy nasza jeżynka została wykonana równo. W tym momencie możemy ją jeszcze uczesać, także jeżeli coś nam nie wyszło, to nic straconego. Nasza przynęta jest już gotowa. Teraz zakończamy ją za pomocą takiego finishera. Zazwyczaj wykonuję dwa węzły. On pozwala naszej przynęcie nabrać wystarczająco dużo trwałości do złapania wielu ryb. Można ten węzeł wykonać również palcami, ale wydaje mi się, że finisherem jest wygodniej. Nitkę zaciągamy, upewniamy się, że nie ma tu żadnych luzów. Odcinamy ją. I tak jak w przypadku wszystkich pozostałych kroków, naszą przynętę zakończamy kroplą lub dwoma kleju. Oglądamy ją sobie. Najłatwiej jest to zrobić przy pomocy igły. Gdy nasza przynęta jest gotowa, warto obrócić ją, popatrzeć, czy nasz ogonek, nasza jeżynka i tułowik jest równo. W tym momencie możemy jeszcze wszystko skorygować. Wystające stosiny można oderwać, a wystające pasma flesza w każdej chwili możemy skrócić nożyczkami, jak też stanie się w naszym przypadku. Tak wykonana przynęta jest gotowa do użycia.